Hej, cześć, siemanko ludziska, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest 13. odcinek z gry The LEGO Indiana Jones. No i właśnie w tym odcineczku zaczynamy sobie już trzeci, ten jakby świat, trzecią mapę, trzeci chapter, nie wiem, epizod może, a więc mniejsza z tym. No i misja pierwsza, The Hunt for Sir Richard. Dobra, zaczynamy przygodę.
Huh? What? Huh. Hmm. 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 Huh. Hmm. Hmm. Oh. <laughs>
<laughs> No i dobrze, zaczynamy kolejną misję. Nasze postacie tutaj to Elsa, Brody, no i Indiana Jones, profesor. Okej, czyli co? Oj, przepraszam. Nie! A, <laughs> jeszcze sam bym zginął, ale tak, czy mogę? A mogę pływać, ale nie no, nie będę skakiwał do wody, bo w sumie po co? Tutaj potrzebujemy Elsę wziąć. Elsa, jak z tego? Kraina lodu? <laughs> Nie wiem. Dobra, jeszcze tutaj dopowiem, że trzeba się spieszyć z tą serią, bo za chwilę Lego Batman 3 <clears throat> spokojnie będzie na moim kanale, nie ma się co martwić. Już nie raz o tym mówiłem, ale powiem jeszcze raz, bo się pytacie często. Będzie, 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 spokojnie. Dobra, bierzemy Elsę i... <clears throat> przepraszam, i trzeba wskoczyć... Na chwilę zrobię cięcie. Okej, wybaczcie, musiałem się napić. No i tak, idziemy... No na przykład tutaj. <laughs> Czemu nie? Ojej, spadłem. A da się wskoczyć chyba, patrzcie. A nie, nie da się skoczyć. No jak tak można? No i co? O, popatrzcie, mini zestaw. A ty potrafisz tak krzyczeć?
Nie, to nie za postać, tak? Czy nie? Czy tak? Nie, ona ma książkę jakąś, no ale to mi z tej książki. Powinna krzyczeć, by rozbiły się te szyby, a to nie. To nie, nie będę prosił. Aj, chciałem tam stanąć tak fajnie. Ale chyba to trzeba rozwinąć. Chwila. No właśnie. I teraz możemy tam wskoczyć. I pewnie <laughs> doskoczyć dalej. Dobra, zobaczymy, a więc skok. No i popatrzcie, jestem tutaj. Gdyby się otworzyć nie da niestety. O, niebieska moneta tam leży. I doskoczyć? Doskoczyłem, proszę. Bardzo elegancko. Tu mogę chyba posadzić te nasionka. <laughs> Nie wiem jak. O, tak. I co wyrosło? O, proszę, bardzo piękne kwiatki. Co to za muzyka jest w ogóle? Jakoś mi nie pasuje tutaj wcale. Chwila. Okej, wybaczcie mi za te cięcia, już ich nie będzie. Chyba. Dobra. No i co? W takim razie tutaj, czy my tutaj coś mamy? Może i tutaj coś mamy, ale tak, tam jest taka wajcha czy coś w tym stylu, ale trzeba na początek to właśnie rozwinąć. I tak, musimy wziąć tam to z góry, ale już jeszcze tutaj momencik. Aha, to jest nam potrzebne do tego miejsca. Ale jeszcze tu mamy przy okazji niebieską monetę, więc bardzo fajnie. Prawie 5000 kasy już w naszym skarbcu, <laughs> już u nas jest. Jeżeli ich nie stracę, no właśnie. <laughs> Dobra, a jeszcze tu może się coś kryć w sumie. By było 10 tysięcy, byłoby fajnie, ale nie, niestety nie dadzą tak łatwo. No dobra, w takim razie idziemy tam, tylko nie spać, bo może to się zdarzyć. Nie powiem, że nie. Okej, bierzemy. I jeszcze tu coś się kryje. Chyba nie, więc okej, idziemy w takim razie na dół. Wezmę tu kilka monetek. I na początek sobie to aktywujemy po prostu, a więc tak, dawaj. No i kręć, no i pewnie jakiś most. Albo, aha, wiem co to jest. Lina dla Indiana Jonesa, znaczy no taki wyskok liną. O, proszę bardzo. I teraz musimy jakoś dla nich most wyciągnąć. I pewnie to jest nam potrzebne i tam mamy jedną część. Tylko czy to tak łatwo będzie tutaj wejść, znaczy to wziąć? A jednak tak. O, coś nie słyszałem wcześniej ataków moich. Ale nie, już jest dobrze, już jest dobrze, bo jakoś tak dziwnie było, <laughs> jak dla mnie. A nie, może mi się tylko wydaje. Dobra, nieważne, z muzyką mi chodzi, o muzykę mi chodzi. A więc to dajemy tutaj. No i most wyciągnięty. I niech oni tutaj do nas przyjdą. O, pizza, ale był się zjadło. <laughs> Dobra. Popatrzcie, ile kasy, ile kasy. A tam ile kasy, a tam ci nie idą, no oczywiście. <clears throat> Więc cóż, o, tu mam jakąś antenę. Aha, <laughs> antenę, fontannę raczej. Dobra, no i już nas atakują. O, zmieniła się muzyka, elegancko.
Dobra. No i to ich bijemy i co, wszyscy? No to luz, luz, luz. Tutaj mamy jakieś motorki, ale cóż. Trzeba rozbić szkło, szybę, ale nie mamy odpowiedniej postaci do tego. Czy da się to przebić? Nie da się. <laughs> Szkło jest za cienkie po prostu. Dobra, a więc by się no przydały mi tamte postacie, ale one oczywiście nie przyszły, bo sobie czekają, no tak. Najlepiej poczekać i nic nie robić, oczywiście. <laughs> Ale tak, idzie, więc w takim razie ubierzemy. A to ciekawe, czy tam się da wejść. No właśnie, nie wiem. Musimy przeczytać tutaj te hieroglify. A tam na górze coś jest? Bym zobaczył na to... Właśnie na to. No i tu nic nie widać. Dobra. Tak, tak, tak i tak. Dobrze? Tak, dobrze. No jeszcze na chwilę moment, ostatnie cięcie. Dobra. <laughs> Gramy, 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 gramy. Tutaj mamy jakąś bibliotekę, tak? Powiedzmy, że tak, a więc nie wiem, możemy sobie te stoły poniszczyć. Zawsze jakaś kasa leci, no ale popatrzcie, nie za wiele, coś biednie w tej bibliotece, nie powiem, że nie. O jacie, jacie, no nic chyba nie ma. Jak tak można? Dobra, wiecie co, albo nie, no już to niszczymy te dwa. I właśnie, pójdziemy tam na górę jeszcze, znaczy nie na górę, tylko tutaj od razu, albo za chwilę. Weźmy to, zbudujmy. A to nawet trzeba ich zbudować, żeby popchać. A popchać <laughs> właśnie trzeba, żeby wziąć tę skrzyneczkę na górze. Więc tak, tu bomby by się przydały, lecz bomb nie mamy. <laughs> Jak żeby inaczej. Dobra, więc to położymy tutaj. Aha, czy muszę to zbierać? Jakaś pani bibliotekarka widzę. Dobra, fajnie. Więc co? O, popatrzcie, my tutaj zbudujemy. 4 elementy potrzebuję. Więc w takim razie bierzemy kolejny. Tutaj przykro mi, bo ona chyba go oglądała, <laughs> ale już sobie poszła, więc dobrze. Fajnie, więc budujemy kolejny. No i to chyba jakiś X wyjdzie, tak mi się wydaje, ale sam nie wiem zresztą. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Wezmę Indiana Jonesa. I tutaj zobaczymy, czy też o coś chodzi. O, i czy dostanę? Jeszcze nie dostałem niestety, ale... Wow, w bibliotece takie rzeczy się kryją. Warto chodzić do biblioteki widocznie. Znaczy, no wiadomo, że warto, ale... <laughs> Wow, po prostu wow. Dobra, już prawie kończymy kręcić. I udało się. No i się zatrzymały. Dobrze. Więc tak, wejdziemy na górę, ale jeszcze na dół zejdę, więc spokojnie. Bo tu i tak chyba raczej za wiele nie mamy. No właśnie, tak. O, ale nie, popatrzcie, tam coś jest, tam coś jest. Może mini zestaw będzie gdzieś schowany. Na lewo. Nie, tu mamy tylko kasę niestety. A tu na prawo też tylko kasę, no cóż. Trudno się mówi. Jakiś mini zestaw bym wziął chętnie, ale no cóż poradzić. Więc tak, jeszcze tutaj coś jest. Mini zestaw, popatrzcie, tylko jakby tu go wziąć.
O, po tym da się chodzić. Ale to chyba jakoś trzeba otworzyć specjalnie, więc na razie nie wiem jak, ale jak się dowiem, to otworzymy. Może to zniszczymy, bo tu też może się coś kryć. O, w szafach, <laughs> no tak. Ale chyba nie za bardzo. No dobra, w takim razie trudno i rozszyfrujmy ten kod. Nie patrzyłem, jak to było, ale chyba było tak, tak, tak i tak, tak, chyba tak było. Dokładnie, no i popatrzcie, save! O, no i mamy kolejne pudło z elementami, więc bardzo fajnie. Więc idziemy na dół. <laughs> Okej. A tutaj co ona ogląda w ogóle, ta pani? Nie wiem, dobra, postawimy to. I jeszcze tylko jedno pudełko, które jest pewnie tam po lewej stronie. Pewnie tak, tak, to będzie X na pewno. Już w sumie można po pierwszym elemencie się domyślić, ale <laughs> dobra. Mniejsza z tym. Okej, czyli tu trzeba zniszczyć te kwiatki na początek pewnie. A potem popchać. Ojej, jeszcze budować tyle czasu. No cóż, dobra. <laughs> Tutaj. Tutaj. I tutaj. <laughs> No okej, to droga zbudowana, jeszcze nie w tą stronę popchałem, ale... A cię, chwila, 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 bo może tu się coś kryje w tych książkach, co? Niszczę mienie biblioteki. O ludzie. <laughs> Dobra, chociaż już tyle ławek tam zniszczyłem, to tam mniejsza z tym. O! A, ja myślałem, że mi się odblokuje tego. Co mi się odblokuje? <laughs> Odblokuje mi się te miejsce, gdzie był mini zestaw, a to takie coś. <laughs> Dobra, ale w sumie te miecze mi dużo nie mówią jeszcze niestety, ale pewnie się przydadzą, raczej na pewno się przydadzą. O, jak miło! Popatrzcie! Fajnie, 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 że tutaj, że to zdobyłem, a jednak o to chodzi. Dobra, więc jeszcze... Niech to upadł mi miecz. Wypadł mi. <laughs> Okej, no i pojawi się czy nie? Pojawi się na całe szczęście, nie trzeba iść go szukać, bo już pewnie zniknął, no właśnie, a więc tak, rzućmy. Jest, albo uderzmy. No i mamy pierwszy mini zestaw w tej misji zdobyty, więc bardzo fajnie. Jeszcze tylko teraz trzeba zdobyć szybko albo powoli <laughs> jeden element, który może gdzieś tu się za tymi stołami kryje, albo no, tu może być też kasa, albo nic. No właśnie, coś nic nie widać za bardzo. Więc sam nie wiem, może poniszczę tam te ławki po lewej stronie, może tam coś jeszcze się wynajdzie. Albo tam na prawo przeskoczymy, tylko nie wiem, czy się da, więc spróbujemy. No właśnie, można spróbować, czemu nie? <clears throat> Więc idziemy z powrotem na górę i zobaczymy. Okej, tutaj, tutaj i teraz skok tam. No popatrzcie, tylko jak ten skok wykonać, nie wiem za bardzo, bo jest on dosyć wysoko. Okej, na początek poniszczymy sobie po prostu te stoły. <laughs> Może coś w nich będzie, jak nie to nie, jak tak to fajnie. Zobaczymy, ale nie, raczej tu nic nie będzie, ale tam jakaś kasa zawsze leci do góry.
Już mam 15 500, 600 nawet. <laughs> Więc bardzo dobrze. Oczyścimy to, albo nie. <laughs> Okej, jeszcze tylko jeden stół. Więc już jest zniszczony. A tak, chwila, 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 chwila. To mi robiło, aha, to mi robiło to coś, tak? Tak, więc tutaj już nic nie możemy. Jakby tam wskoczyć? Jakby tam właśnie wskoczyć? A może tu jeszcze raz coś spróbuję? Nie, nie da się niestety. <laughs> Więc cóż. Cóż tu zrobić mogę? No myślę, żeby tam na górę wskoczyć, ale nie mam pojęcia jak. No i tutaj jeszcze by się to przydało zniszczyć, ale też chyba się nie da, więc też chyba to trzeba odpuścić sobie. A więc, no cóż. <laughs> Zaraz do was wracam. Będzie szybciej po prostu. Okej, jestem z powrotem i tutaj po lewej stronie wystarczyło zniszczyć książki i pojawiła nam się taka wajcha, więc popatrzcie, jakie sprytne. A tutaj mamy kolejny element. Aha, myślałem, że tutaj pojawi nam się wejście na górę, <laughs> dokładniej. Ale cóż, dobra, w takim razie może być kolejny element układanki i może teraz nam się pojawi przejście do góry, albo to po prostu poleci w dół, zobaczymy. Ale nie, popatrzcie, pojawiła nam się taka kładka na górę, <laughs> więc bardzo fajnie. I co, możemy iść na górę, ale wezmę Indiana Jonesa, bo chyba on jest mi potrzebny, więc będzie jest troszeczkę szybciej. A więc tak, powoli dochodzimy. Jeszcze tylko tutaj skok, tu nie spaść, ale słońce świeci. <laughs> Dobra, i tylko nie spaść? Nie spadłem, dobrze. A więc jesteśmy na górze. Może tu sobie coś zbuduję? Aha, o to chodzi. Wszystko jasne, a tam muszę mieć jakiegoś generała. Znaczy jakąś postać taką z czapką. <laughs> A nie mam postaci z czapką, więc cóż. Albo zrobić czapkę, albo iść gdzieś dalej. A dalej mam na myśli tutaj na lewo. <laughs> Tak, więc dobra, idziemy w takim razie tutaj. A tutaj mamy żyrandol, no i poleciało w dół i mamy zejście na dół, mamy zejście na dół, a więc takie rzeczy kryją się w bibliotekach. <laughs> Jest.
Uh-huh.
A gdzie Brody? Nie wskoczył? A jak zbuduję mu drabinę, to przyjdzie? A w sumie jak tam sobie chce. Okej, więc jesteśmy w jakiejś jaskini pod biblioteką czy pod czymś. I tu mamy mini zestaw, już byłby drugi, jakby się udało go zdobyć, ale zależy, czy się uda go zdobyć. <laughs> No właśnie. O jacie, w trumnach jeszcze były tutaj jakieś kolce, dopiero o tym mówię. <laughs> I mnie chyba zabiły. No zabiły, zabiły, zabiły na pewno. Dobra, więc trzeba uważać, tu pewnie też będzie. O! Łopata. <laughs> Dobra, w takim razie fajnie. A tu o, skok! Jest, zdążyłem. Znaczy nie wpadłem po prostu, nie wpadłem, bo pewnie bym zginął. Ale dobrze, udało się. No i by gdzieś jakaś moneta większa była, 10 tysięcy, byłoby fajnie, a to nic, nic, nic. Dobrze, że wziąłem łopatę, mogę teraz coś wykopać, może coś przydatnego. Na pewno przydatnego, a więc idziemy już to zanieść tam na prawo i za chwilę się tutaj wrócimy.
Żeby zobaczyć coś tam, co będzie. A więc co my tutaj mamy? Chyba zwykłą... A nie, to nie jest zwykła wajcha, to jakiś wiatrak, który na razie chyba nie działa, nie wiem. Okej, tutaj też coś mamy. Aha, tu mamy taką po prostu belkę, powiedzmy. Ale nie wiem, jak na górę wejść, chyba że wezmę Elsę. Aha, tylko kilka monet. Dobra, może być i kilka monet, pasuje mi to. A tutaj też będzie wiatrak? Nie, tu też mamy taką belkę. <laughs> Dobra, a więc jeszcze raz. I znowu kilka monet, więc proszę bardzo, jak fajnie. Więc pewnie trzeba dopchać o to. Chyba. Albo wypchać. O, wypchać, tak, wypchać. O, jakie to jest wielkie. <laughs> I co się stanie, jak stanę tutaj? Zacznie działać wiatrak, który pokaże nam hieroglify. I to takie dosyć spore. Tak, tak, tak. I tak. O, ja cię, będzie ciężko. <laughs> Tak, tak, tak i tak. <laughs> Żartowałem, ojej. No i co? Zniszczyła nam się skała, bo odczytałem hieroglify. Faza. Dobra, a tu coś się kryje? Nie, <laughs> bo jak żeby inaczej. Okej, mam jakieś szczury, ale widzę, że się boi Elsa ich. Elsa. Oj, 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 Indiana Jones też z tego co widzę. <laughs> Dobra, a więc jakoś przejść przez nie? Nie, bo nawet nie mogę do tej wody wskoczyć. Popatrzcie, jak mi kasa... Jest, zdążymy się zmienić. Może tutaj będzie coś ukryte. Kolce. Nie no, kolce nie. Aha, więc co by tutaj teraz zrobić? Powie mi ktoś? Ajajajajajaj. No nie wiem, albo... Nie no, tu pochodni nie było z tego... O, tu coś jest. Dobrze, że się wróciłem, szczerze mówiąc. Może coś fajnego się znajdzie. Szkieleta. Wow. O, proszę bardzo, jak... Otworzyło się czy nie? Bo sam nie wiem. Bo jak nie, to co z tego, że mi to pokazało się. Ej, no co to miało być w ogóle? Coś się pokazało, nic się nie stało. <laughs> Ja cię. A już się cieszyłem, no jak widzieliście. Ale cóż poradzić. Może czego... Nie, nie mogę tego szkieleta zniszczyć. Więc w takim razie idziemy spróbować coś z tymi szczurami <laughs> zrobić. Tutaj też. O, a tutaj też mamy ten. Więc tak. Może... O, teraz nikogo nie ma? No nie, no już tutaj się zaczyna. Albo to przeskoczyć. O, dało się przeskoczyć, proszę bardzo. Więc spokojnie. Teraz jeszcze przeskoczyć jeszcze raz. Aha, już. Aha, kapuję. Rozumiem wszystko. Bierzemy pochodnię, bo już jakoś straciłem ją. I Elsa już się nie będzie bała. A potem nawet mogę chodzić. A, no to luz. I udało nam się. Pięknie. <clears throat> Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź. Pięknie. No i co? Aktywujemy coś. O, i to jest Indiana Jones. Klikaj. No i otworzyło nam się przejście, czy nie? O, myślałem, że tutaj po prawej jest bardziej, a nie niż tutaj. No ale dobra, tutaj też może być. No i mamy kolejne pomieszczenie.
Które zaraz przeszukamy. Ale może na początek, no w sumie tutaj wskoczę. Jest coś tutaj w środku? O, patrzcie, pusta trumna. Ja cię, jak miło. Wow, a on tam skąd się wziął? Skubany, jaki szybki. Aha, przyszedł pewnie tędy, po linie. W sumie fajnie, że zrobił to sam, niż że ja nie musiałem mu pomagać. To chyba działa na czas, a może nie. Dawaj, dawaj. I chyba muszę wziąć pochodnie, tak mi się wydaje. I teraz rzucić tam tą pajęczynę. A więc zobaczymy. Rzut. Oj, proszę bardzo. I teraz mogę pociągnąć linę. Pociągnąć liną. Dobra, czyli wszystko jasne. I co? Pojawiła nam się woda. <laughs> Znaczy, jaka woda? Przejście pewnie dalej. Okej, w takim razie idziemy. I jest, myślałem, że spadnę. Okej, Elsa idzie sama, a w sumie... No dobra. A więc dawaj Indiana Jones tamto. Wajchę zdążysz? Pewnie nie. O, zdąży, więc bardzo fajnie. Ale tutaj dużo pomieszczeń jest w tej misji. Strasznie dużo. Okej, tego chyba a nie, mogę to pchać, ale jak widzicie idzie dosyć powoli. Chyba. Tak, idzie dosyć powoli, ale o to też i chodziło. Więc dobrze, w takim razie teraz to popchamy. O, mini zestaw tam jest, a więc jeszcze tutaj tak fajnie to zrobić. Nie do końca. Czekaj, czekaj, jeszcze kawałeczek. O, i wskoczyć tam. No i proszę bardzo, drugi mini zestaw w tej misji został zdobyty właśnie. Więc bardzo fajnie, <laughs> nie powiem, że nie. Okej, czekaj, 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 Elsa, Elsa. No i to wepchać do tej, nie, nie do tej dziury, tylko po prostu na to miejsce tutaj. Czekaj, stój! Ajajaj. Dobra, ale tutaj już mniejsza z tym. Dopchamy to na lewo. O, i może teraz nawet się uda, a jak nie, to po prostu dopcham w prawo. Tak, dopcham w prawo. Albo sam nie wiem, co zrobię. Aha, bo to chyba bardziej tak trochę tutaj stoi. Tak. O, idealnie, idealnie. Jest, udało nam się. No i co, mogę tutaj stanąć. No i... Aha, potrzebuję jeszcze drugą rzecz. Rozumiem, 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 rozumiem. Okej, w takim razie jeszcze tutaj to. I trzeba dopchać teraz to. Tam. Czyli tutaj. <laughs> Tak. Znaczy nie tutaj, tylko o tutaj na lewo. Okej, chyba nie jest idealnie, ale tak leciutko teraz tu. Teraz do przodu. No i się udało nam, więc stajemy tutaj. I Elsa tam. Albo już sam ja nie ustanę, albo Indiana Jones. O, o to właśnie chodzi. No i pokazał nam się jakiś grobowiec. A więc bardzo fajnie, otwórzmy go, jeżeli się da, ale się nie da. <laughs> Bo jak żeby inaczej. Tak, i to dopchamy może tu na lewo, jeżeli by się dało, ale się nie da. No to wskoczymy tutaj. O, i udało się.
Hmm. Hmm. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Hmm.
No naprawdę, ja już myślałem, że koniec misji, a to jeszcze nie. <clears throat> W takim razie, no dobrze, i musimy gościa pokonać. <laughs> Dobra, damy radę. <clears throat> Już dwa serduszka mu poszły, no i ucieka na łódkę. No sam zaczyna walczyć, a już ucieka, już ucieka. Dobra, w takim razie ja też pójdę na łódkę. <laughs> I będzie walka. Spadłem do wody. <laughs> Tak, właśnie. O, udało się wskoczyć. No i <laughs> nie ma tu żadnych bomb, niestety. Więc nie wiem, idziemy go gdzieś złapać, lecz nie mam pojęcia, gdzie on teraz, gdzie on pojechał. Tutaj jest. <laughs> Okej, no i musimy go pokonać klasycznie, czyli na niego wjeżdżając. Wpływając, wpływając, wpływając. Okej, drugie serce, trzecie serce mu poszło. No i pali się statek, pali! <laughs> Statek, łódeczka, motoróweczka, nie wiem, dobra. No i popatrzcie, on od nas ucieka i nawet nie mogę za nim. A i co, jest teraz na małej wysepce, z której nie ucieknie. <laughs> I kolejne dwa serduszka mu zniszczymy za chwileczkę. Dobra, więc wskakujemy tutaj. No i co? I co? Myślisz, że co zrobisz? Co? Dwa serca poszły, pięknie. I zabierze mi łódkę? Nie zabierze, aha, nie wiem. Pewnie podjedzie po niego jakaś łódka. O, właśnie. No i tamtego zostawił, <laughs> proszę bardzo. Więc cóż, w takim razie my też wsiadamy. I idziemy go zniszczyć. Chyba gdzieś tutaj na prawo popłynął, tak? Dwa serca, jeszcze chyba jedno. Jak wcześniej, albo dwa, nie wiem, zobaczymy. Okej, ucieka ode mnie, no cóż, cóż, cóż. No i oberwał, no i się pali. I gdzie teraz płynie? Pewnie tu sam, pewnie w to samo miejsce, albo i nie. Zobaczymy. Za chwilę, o, czekajcie, czekajcie. O, popatrzcie, płynie na prawo. Prosto myślałem, że w ten statek, ale nie. <laughs> No i co? Nigdzie nie popłynął, więc będzie bitwa na łódeczce. <laughs> Dobrze. A więc wyjdę z mojego pojazdu. Wskoczę tutaj do niego. O, jestem. <clears throat> Byłem. On też był. I niszczymy go. Wygraliśmy.
Wow, szybko się wygadał. <laughs> A więc proszę bardzo, ukończyliśmy kolejny poziom nowej postaci Indiana Jones, Profesor, Elsa i Brody. A więc bardzo fajnie. No i mamy tutaj, no niestety tylko 42%, a no zbierałem w sumie większość, tak mi się chociaż wydaje, a tylko 20 tysięcy prawie zebrałem. No, niewiele. Ale cóż, może być. I 127 100 mamy ogółem, no i dwa mini zestawy do nas lecą. I co to będzie, nie wiem. A więc ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!